Cześć! Jakiś czas temu zapytałem was na swoim fanpage'u, jaki jest najlepszy sprzęt do grania za 150 zł. I wielu z was pomyślało, że mam na myśli jakiś komputer. Co nie ukrywam jest prawdą, bo takich komputerów mam dużo, ale żaden tak naprawdę nie jest w stanie dorównać sprzętowi, który ostatnio kupiłem za 30 funtów z pakietem gier właśnie za 150 zł. A jak część z was już się pewnie domyśliła po tytule tego filmu, jest to PlayStation 3. Tak, moi drodzy, dożyliśmy czasów, w których PlayStation 3 można dostać już za jakieś 150 zł. Wiem, że w tym momencie na rynku dominują głównie ceny w okolicach 250-300 zł, ale te będą powoli spadać. Co dostałem w tym zestawie? Pewnie część z Was się zastanawia. Otóż była to konsolka, całe okablowanie, kontroler bezprzewodowy, DualShock i 5 gier. Call of Duty Ghosts, FIFA 14, Call of Duty Modern Warfare 3, Modern Warfare 2, Call of Duty World at War i Gran Turismo 5. Jako że od jakiegoś czasu zabierałem się do kupna tej konsoli i przeglądałem Gumtree i tak dalej, mam ze sobą jeszcze dwie gry, to jest Skylanders Giants. Niektórzy z Was mogą kojarzyć to z takimi akcesoriami właśnie, z takimi figurkami. Ci, którzy oglądali jedną, przedostatnią rupieciarnię na arn.eu, prawdopodobnie wiedzą, skąd to mam. A oprócz tego mam jeszcze Crysisa 2 Limited Edition, którego też gdzieś dorwałem po drodze. Także mam 7 gier kupionych za jakieś zupełne grosze, ponieważ przynajmniej w Wielkiej Brytanii te gry w tym momencie prawie nic nie kosztują i umówmy się, PlayStation 3 to nie jest już nowa konsola. W 2006 została wypuszczona konsola PlayStation 3, tak, w wersji FAT. Mi się udało kupić wersję Slim, która osobiście podoba mi się najbardziej. Uważam, że jest najbardziej estetyczna. Ta konsola ma 320 giga pojemności. Na moje potrzeby absolutnie wystarczy. Te Super Slim są dla mnie za małe, ponieważ 12 giga pamięci, co na tym zmieścić? Z kolei te duże faty, strasznie mi się nie podoba design, jest taki toporny, no i umówmy się, bardzo przypomina te lata 2006.
Z drugiej strony, mimo że ta konsola pamięta naprawdę, no, ma już 12 lat, nadal wychodzą na nią nowe gry. Pamiętajmy, że do tej pory wypuszczonych zostało na nią ponad 1400 pozycji, w tym takie hiciory jak choćby Grand Theft Auto 5, czyli najnowsza odsłona GTA. Więc naprawdę biblioteka jest pokaźna. Możliwości też są naprawdę bardzo duże. W kwocie 150 zł prawdopodobnie nie udałoby mi się złożyć tak dobrego sprzętu. Nie chcę kłamać. Możliwe, że podejmę się takiego wyzwania i spróbujemy, ale myślę, że byłoby ciężko. Myślę, że byłoby naprawdę ciężko zmontować za 150 zł coś, co byłoby w stanie pokonać to, jak wyglądają gry na PlayStation 3. I żeby nie być gołosłownym, zrobiłem też mały przegląd ofert w polskim internecie, żeby nikt mi nie zarzucił, że ojej, kebab, ty w ogóle wiesz, no żyjesz sobie w tej Anglii i znalazłeś jakąś super ofertę, na którą polowałeś tam, nie wiem, 2 miesiące i się chwalisz, że za 30 funtów sobie kupię, a w Polsce to się tak nie da, panie. Owszem, da się. Po jakichś 5-minutowych poszukiwaniach znalazłem na Allegro ofertę na PS3, co prawda w wersji FAT, ale 160 giga za 170 zł. Więc to nie jest strasznie duża różnica. Ok, bez kontrolera, bez gier. Ale to jest tylko kwestia tego, jak ktoś jest cierpliwy. Ja na swoją konsolę polowałem jakieś 2 miesiące. Jeżeli ktoś jest cierpliwy i ma węża w kieszeni, tak jak ja, również da radę znaleźć taką konsolę prawdopodobnie w tej bądź zbliżonej cenie. Więc nie przejmujcie się i szukajcie. Szukajcie, ponieważ jest to naprawdę fantastyczny sprzęt do gier. Bawiłem się świetnie, od tygodnia ją mniej więcej testuję i naprawdę zaskakujące jest to, jak dużo jeszcze energii drzemie w tym małym sprzęcie. Pozdrawiam Was gorąco, trzymajcie się, cześć!